Dobrze, broni się mieczem ładnie. I masą go, Piotrek, masą!
Ale może się...
Nie. Oddaj mu teraz! Dobry jest, bije.
Nie bij Piotra, nie bij Piotra!
Piotrek, pokażę go! Śmiało, pokażę, cały czas. Śmiało. Dobrze. Dawaj! Dobrze. I pokażę! Pokażę go!
Brawo dla Piotra i zachęćmy go!
Piotrek! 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 Dawaj, pomogę ci!
Przytrzymajmy go! Przytrzymajmy go! Piotr, przyłóż mu!
I ostatnie starcie, Boguś, teraz umierasz, to jest ta scena!
Przyłóż mu, Piotr, ja go trzymam!
Teraz umierasz, dawaj!
Ja go trzymam! Ja go trzymam! Piotr! Dobra! Czekajcie, ja trzymam Piotr. Bogusia!
A ja popchnę Piotrka!
Naceluj go! Naceluj! Dobra, traf go! Traf! Dawaj, dawaj!
Boguś, umierasz! Brawo! Ale! Nie ma tak chłopciów! Sędziowie muszą się naradzić, kto wygrał.
Zatem do Państwa będzie należał głos, punkt decydujący, czy wygra Boguś z Gdańska, czy Piotr z 12 pułku.
Ale przecież obydwaj zginęli!
Dlatego ty zgłoś się do samorządu w wyboru. Chodź. Teraz uwaga! Państwo swoim aplauzem, im bardziej głośny, to ta osoba wygra. Czy Państwo jesteście, żeby zwycięzcą jest Boguś? Czy Państwo jesteście za Piotrem?
Jednogłośnie wygrywa Piotr!
Brawo!
Dajcie nam jeszcze parę minut i zaraz będą następne.